Dzisiaj spróbuję pobić rekord i zagrać na Lifesteal SMP albo na Box PvP. Co wybieramy? Lifesteal czy Box PvP? Serduszka czy miecze? Oczywiście, że biorę miecze. Dobra, widzowie, jesteśmy już na tym serwerze. Na razie mamy jakiś... O, ej, to jest dobre się wydaje. Dobra, chyba pójdziemy się bić. A czekajcie, a jaki jest normalny kit gracz? A to samo, no to... O, codzienne nagrody. A, nie, to są darmowe klucze. Czekaj, gdzie są codzienne nagrody? Codzienne nagrody, gdzie jest? Jak tutaj nie ma? Już idę. Dobra. Mamy bezpieczną strefę, idziemy kopać sobie emeraldy. A, dobra, ustawienia. Ty, bo mi się to zmieni na hajs. Ty zobaczcie, ile już mam hajsu. Mam już 300. Dobra. A za ile tego? Ej, to też jest dobra, to? No, takie przeciętne. Nie wnikajcie, mój pies sobie szczeka, szczeka, hał, hał. Dobra, diamenty teraz idziemy. Oho, diamenty to pierwsza klasa leci. Widzowie, ja w ogóle będziecie szli na film 5 koszmarnych nocy 2, bo ja będę szedł akurat. Ja po prostu mówię jakieś losowe rzeczy, bo nie chcę, żebyście się tutaj nudzili. Dobra. Czekajcie, mamy coś na rynku? Rynek. Otwórz. Rynek. Open. Open. Dwie jakieś są po tysięcy ileś. A klucz? 13 koła. Chociaż to jest... O kurde, dobra. Musimy troszeczkę tutaj pozbierać.
Ale tą elytrę chyba sobie wystawię na rynek. Co wy na to? Hejo, jesteś nowym graczem? Siema. Czekajcie, MSG Morskie Oko. Siemka. Mam elytrę do Dobra, widzowie, zrobiłem cięcie niechcące, ale napisałem do tego typa i nie odpisał nic. Ale zobaczcie, już tutaj mamy prawie już 1K, dlatego jest dobrze. Przepraszam. Już mamy prawie 1 koło. 1K mamy. Chwila, teraz na diamenty lecimy. Żeby szybciej można było trochę podbierać. Ej, to jest ten jakiś, nie. Chwilę, widzowie, ja tylko sobie włączę teksturpaki. Dobra. Chwila. Cięcie. Wybaczcie, widzowie, że musieliście tak, wiecie, widzieć to, że dobra, cięcie. Ale dobra, ale słuchajcie, no nie pytajcie się o to. To są tylko... Dobra, nie. Widzowie, ja idę sobie poszukać jakichś normalnych teksturpaków, a nie, bo to nie są nawet... Bo widzowie... A, bo ja wziąłem zły teksturpak, dobra. No i od razu lepiej. Chwila, jest nagrane, jest. Od razu, widzowie, jest lepiej. Od razu jest lepiej. A jakbyście chcieli, widzowie, ten tekstur pack, to macie go w opisie. Dobra, mamy 1K i ten, i 12, albo, znaczy, dobra. Musimy, a to co? Ej, musimy deski właśnie pozbierać. Chwila, ile taka, ten, ile taki, ten, ile taka siekierka kosztuje? Ile?
Co to jest? Nieskończona fajerwerka. No. Oho, to są już po miliony. O, siekierka. 8K taka. A tutaj 9K, dobra. Ale ja wolę na razie pozbierać sobie ręką. Pozbieram troszeczkę ręką, znaczy widzowie, ten, ja zaraz do was wrócę. Dobra widzowie, mam na razie 16, bo nie chciało mi się już to zbierać. Dobra, mamy na razie taki stack, jest ok. Gdybym miał... Nie, gdybym miał sikierkę... O kurde. To wtedy bym miał już ten, tyle staków. A ten IP macie w opisie do tego serwera i na przykład możecie sobie tam zagrać w Manhunty. Przepraszam, jestem chory. Manhunty i jeszcze tam w no Manhunts i Lifesteal, Box PvP, RFSMP i jeszcze jakiś, znaczy ten Genblock jeszcze. Fajne tryby, powiem. Znaczy nie byłem na, znaczy na RFSMP byłem, na Genblock nie byłem, Lifesteal byłem, Box PvP teraz jestem. <coughs> A w ogóle dajcie mi radę, bo mam nowy nick po fioletowym. No wiecie, zobaczcie, no na serio jest nick po fioletowym. I widzowie, napiszcie, czy mam ten taki nick zmienić na ten z Coca-Forak na takie, czy mam po prostu mieć takie o, czy mam mieć dalej Coca-Forak, napiszcie w komentarzu. No i zostawcie oczywiście suba, bo dobijamy 3000 do końca roku. O. 3000 do końca roku i robię dla was specjal.
Dobra, widzowie. Jak uzbieram 2K, to do was wrócę. Ty, widzowie, zobaczcie, tutaj fajerwerki za... Dobra, ile? Za 600? 40. Dobra, mamy stack i możemy, słuchajcie, widzowie, tak sobie, o, już polatać na serwerze. Trochę pokopać, ale słuchajcie, czekajcie, jeszcze raz sklep. O, sikierka za 10 koła. O, kobłęby za 20 ten. Za 1K, a dobra. Ile teraz? Dobra, kobłęby. Sklep. Totemy. Dobra, 603. Mamy już. No i jesteśmy już gotowi na ten. To idziemy na spawna. No nagrywa się, nagrywa, nagrywa, oczywiście, że tak. Dobra. No i lecimy na strefę PvP. A PvP w tym sektorze jest wyłączona? Stref. Czekajcie, tutaj jest ten. Chwila. O, aha. O, ja chcę SpongeBoba. Tylko że ja już mam 32. Więc tutaj potrzebuję tam 30, no 33 seta. 11 kosztuje 0 dolarków. A.
Codzienne misje. Zabij dwie osoby. Dobra. Chwila, codzienne nagrody. Dobra. Musimy robić codzienne nagrody i za to dostaniemy troszeczkę pieniążków. Potrzebne przedmioty. Ej, to jest ten sklep. Ej, no właśnie. Potrzebujemy refów. Chwila, bezpieczna strefa. Chodź tu. Potrzebujemy refów. No, nagrywa się, nadal się nagrywa. Refy. Refy. Potrzebuję refów. No gdzie jest ta głupia bezpieczna strefa? Dobra, już jesteśmy na bezpiecznej strefie. 10 zł jest. 10 zł akurat. Ale widzowie, pamiętajcie, ja nie mam na razie kolegów, którzy by chcieli ze mną zagrać w Minecrafta. Dlatego koledzy możecie się do mnie zgłosić do mnie na Discordzie oraz na Messengera, na Messengerze, jeżeli to oglądacie oczywiście. Bo ja potrzebuję kolegów, którzy by chcieli ze mną trochę pograć. <coughs> No siema. What the heck? O dobra, jest żelazko. Uzbieramy stówkę. Słuchajcie. Dobra, słuchajcie, idziemy teraz w sklep. No i idziemy kupić.
To są dwa staki. Dobra, mamy na razie 10 takich refili. Idziemy na spawna. Znaczy nie na sklep, tylko na spawna. Chwila, nagrywa się oczywiście. Dobra. Strefa PvP. Mapa w PvP w tym sektorze jest wyłączona. Co? Dlaczego? A to jest... Dobra, czekaj. CH. Chwila, CH1. Idziemy. Dobra. No i mamy strefa PvP. Chwilka. Ja tutaj potrzebuję kobłębików. Ej, nie, muszę uważać tutaj. Dobra. Zabiliśmy jakiegoś szkieletka. Kurde. Prawie żebym tam spadł. Pustynniak. Kurde. Oła.
No znowu. Alipeza? A, bo to jest jakiś typo. Dobra, zabiliśmy go. Co to? A, ładny gnoj. O, a to co? Nożyczki 32. Dobra. O kurde. 1 HP. Dobra, widzowie. Na razie na tym chyba koniec na razie mojej podróży. Będzie kolejna część. Pa, pa.